12 czerwca Izrael rozpoczął swoją niszczycielską operację Wschodzący Lew przeciwko Iranowi. Kilku kluczowych irańskich urzędników zginęło, a wiele obiektów nuklearnych zostało zaatakowanych. Iran odpowiedział. Ogromne ataki rakietowe w weekend uderzyły w Izrael. CNN podaje, że w Iranie zginęło już 224 cywili. Irańskie pociski uszkodziły sieć energetyczną w centrum Izraela. Wojna ogarnęła Bliski Wschód. I to pozostawia nas z pytaniem, jaki jest najgorszy możliwy scenariusz, który może wyniknąć z wojny między Izraelem a Iranem? To pytanie zadało British Broadcasting Corporation 14 czerwca. I British Broadcasting Corporation przedstawiło 5 potencjalnych scenariuszy, z których każdy ma ogromne konsekwencje dla Izraela, Iranu i reszty świata. Pierwszy scenariusz jest prosty. Stany Zjednoczone Ameryki decydują się zaangażować, choć nie chcą tego robić. Tak przynajmniej wynika z zaprzeczeń, które wydały zaraz po rozpoczęciu przez Izrael operacji Wschodząca Linia. W kilka godzin od ataków Izraela senator Stany Zjednoczone Ameryki Marco Rubio zaprzeczał zaangażowaniu Stanów Zjednoczonych. Nie bierzemy udziału w atakach na Iran, a naszym najwyższym priorytetem jest ochrona amerykańskich sił w regionie, oświadczył Rubio po atakach. Chcę to jasno powiedzieć. Iran nie powinien atakować interesów ani personelu Stany Zjednoczone Ameryki. Oświadczenie Rubio, sformułowane jako ostrzeżenie dla Iranu, ujawnia, że Stany Zjednoczone Ameryki nie chcą być zaangażowane, ale może się okazać, że nie będą miały na to wpływu. Według British Broadcasting Corporation, irańska telewizja państwowa ostro krytykuje Stany Zjednoczone Ameryki za wcześniejsze i obecne wsparcie dla Izraela, oskarżając je o współudział w umożliwieniu Izraelowi przeprowadzenia ataku, który zabił dzieci. To ostatni rodzaj retoryki, jaki Stany Zjednoczone Ameryki chciałyby usłyszeć. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump był niezadowolony, ponieważ na kilka godzin przed atakiem Izraela stwierdził, że dopóki wierzy w osiągnięcie porozumienia, nie chce, aby Izrael tam wkraczał. Stany Zjednoczone prowadziły przez kilka miesięcy rozmowy z Iranem, próbując przekonać ten kraj do wstrzymania programu rozwoju broni nuklearnej. Według słów Trumpa atak Izraela mógłby zniweczyć te rozmowy. Bez negocjacji Stany Zjednoczone Ameryki mogą zdecydować o samodzielnym zbombardowaniu Iranu, realizując wcześniejsze groźby. Jeśli Iran nie zaprzestanie prób budowy broni jądrowej, należy wziąć pod uwagę los ludności cywilnej. 13 czerwca Fox 4 KFDV News poinformowało, że kilka grup prowadzonych przez weteranów ochotników już pracuje nad jak najszybszym wywiezieniem amerykańskich cywilów z Izraela. Wśród nich są Grey Bull Rescue i projekt Dynamo, które według stacji wysłały już ekipy na miejsce. Pierwsza z tych grup, z siedzibą na Florydzie, uczestniczyła w około 730 misjach ratunkowych na świecie. Projekt Dynamo wysyła zespoły do Izraela w celu ewakuacji Amerykanów z kraju. Istnienie tych grup wskazuje na problem. Obywatele Stany Zjednoczone Ameryki są w Izraelu.
To może oznaczać, że jeśli chodzi o zaangażowanie Stany Zjednoczone Ameryki w wojnę między Iranem a Izraelem, Iran już wysyła hordy dronów i pocisków balistycznych do Izraela. Co się stanie, jeśli któraś z tych broni zabije amerykańskiego cywila albo nawet członka jednej z grup ewakuacyjnych? Czy Stany Zjednoczone mogłyby siedzieć z założonymi rękami i pozwolić, żeby do tego doszło? Bez żadnej reakcji Trump mógłby zostać zmuszony do działania, a prezydent Stanów Zjednoczonych już sugeruje, że to może być możliwe. 15 czerwca ABC News poinformowało, że administracja Trumpa ponownie podkreśla, iż nie miała żadnego udziału w operacji Wschodzący Lew. Ale jeśli Iran skrzywdzi amerykańskich cywilów lub personel, Trump sugeruje, że Stany Zjednoczone mogą zostać wciągnięte do walki. Trump powiedział ABC, że nie są w to zaangażowani. Możliwe, że moglibyśmy się zaangażować, ale teraz nie jesteśmy. To możliwe, mówi Trump. A jeśli ta możliwość stanie się rzeczywistością, obecny konflikt regionalny przerodzi się w wojnę światową. Według Vox z 13 czerwca od dawna uważa się, że atak militarny, który mógłby zniszczyć potencjał Iranu do produkcji broni jądrowej, wymagałby zaangażowania Stany Zjednoczone Ameryki, być może właśnie tego chce Izrael. The New York Times donosi, że Stany Zjednoczone Ameryki odrzuciły proponowany przez Izrael plan ataku, który wymagałby amerykańskiego wsparcia. Stany Zjednoczone Ameryki nie tylko broni Izraela przed odwetem Iranu, ale także zapewnia powodzenie izraelskiego ataku. Iran już uważa Stany Zjednoczone Ameryki za współwinne, nawet bez ich bezpośredniego zaangażowania. Według AFSC ataki terrorystyczne Hamasu na Izrael z 7 października 2023 roku skłoniły Stany Zjednoczone Ameryki do rozpoczęcia przekazywania Izraelowi ogromnych ilości broni. Według AFSC między 7 października a 25 grudnia 2023 roku Stany Zjednoczone Ameryki wysłały do Izraela 10 tysięcy ton broni, w tym 15 tysięcy bomb i 50 tysięcy pocisków artyleryjskich. Od października 2023 do marca 2024 roku Stany Zjednoczone Ameryki zatwierdziły ponad 100 transakcji zbrojeniowych z Izraelem, z czego tylko dwa zostały ujawnione publicznie. Według AFSC do tego trzeba dodać 3,8 miliarda dolarów, które Stany Zjednoczone Ameryki co roku przekazują izraelskiej armii. Według British Broadcasting Corporation tylko Stany Zjednoczone Ameryki posiadają bomby penetrujące bunkry, które mogłyby zniszczyć podziemne obiekty nuklearne Iranu, co stanowi potencjalną beczkę prochu. To również ostrzeżenie. Gdyby Ameryka aktywnie włączyła się w walki, oznaczałoby to ogromną eskalację z potencjalnie katastrofalnymi, długofalowymi konsekwencjami. Ale może Stany Zjednoczone się nie zaangażują. To nie wyklucza zaostrzenia konfliktu między Izraelem a Iranem, co prowadzi do naszego drugiego najgorszego scenariusza. Według British Broadcasting Corporation nie byłoby zaskoczeniem, gdyby państwa Zatoki Perskiej zostały wciągnięte do walki. Arabia Saudyjska oskarżyła Iran o atak na swoje pola naftowe. Już w 2019 roku Zjednoczone Emiraty Arabskie twierdziły, że Huti, uważani za irańskich pełnomocników, zaatakowali ich terytorium w 2022 roku.
Od tamtej pory między tymi krajami Zatoki panuje niepewny pokój, który wkrótce może zostać zburzony. British Broadcasting Corporation rozważa, że jeśli Iran nie będzie w stanie znacząco zaszkodzić Izraelowi, może przekierować ataki rakietowe i dronowe w inne miejsca. Jeśli Iran nie zdoła zaatakować dobrze chronionych celów w Izraelu, może wycelować rakiety w słabiej bronione obiekty w Zatoce, twierdzi British Broadcasting Corporation, zwłaszcza na kraje, które według Iranu przez lata wspierały i pomagały jego wrogom. Według Times of Israel niektóre kraje Zatoki po cichu popierają izraelską operację Wschodzący Lew, ale jednocześnie martwią się, jakie konsekwencje te ataki mogą mieć dla nich samych. Portal cytuje Sanam Vakil, dyrektorkę programu Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej w Chatham House, która mówi: Państwa Zatoki są naprawdę między młotem a kowadłem, choć po cichu przyklaskują dalszemu osłabieniu Iranu. W obliczu realnych zagrożeń muszą ostrożnie rozgrywać swoje karty. Arabia Saudyjska już to robi. Kilka godzin po izraelskich atakach w Iranie Ministerstwo Spraw Zagranicznych tego kraju wydało oświadczenie na platformie X, potępiając te działania. Królestwo Arabii Saudyjskiej wyraża swoje stanowcze potępienie i oburzenie wobec rażących izraelskich agresji na bratnią Islamską Republikę Iranu, które podważają jej suwerenność i bezpieczeństwo oraz jawnie naruszają międzynarodowe prawa i normy, napisano w oświadczeniu. Arabia Saudyjska wezwała również społeczność międzynarodową do powstrzymania agresji Izraela. Jak mówi Vakil, to sytuacja bez wyjścia. Państwa Zatoki Perskiej unikają zaangażowania w konflikt, wiedząc, że osłabiłoby to ich pozycję oraz Iranu. To zmusza kraje takie jak Arabia Saudyjska do balansowania. Według Deutsche Welle, cytuję Sebastiana Sanza z think tanku Carpo, który zauważa, że w ostatnich latach Arabia Saudyjska dążyła do złagodzenia napięć ze swoimi regionalnymi rywalami. Jednak ta deeskalacja może nie być możliwa. Dlaczego? Według Sanz Arabia Saudyjska obawia się ataków na własnym terytorium, znajdując się w oku cyklonu, ponieważ stacjonują tam amerykańskie wojska. I tu pojawia się problem. Atak Iranu na inne państwa Zatoki Perskiej mógłby wciągnąć Stany Zjednoczone Ameryki do walki, co sprawia, że ten drugi najgorszy scenariusz oznacza eskalację w porównaniu do pierwszego. Według Al Jazeera z 15 czerwca Stany Zjednoczone obecnie utrzymują co najmniej 19 baz wojskowych na Bliskim Wschodzie, w których stacjonuje od 40 do 50 tysięcy żołnierzy. 5 z tych baz mieści się w Kuwejcie, a po dwie w Bahrajnie, Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Arabii Saudyjskiej. Amerykańskie bazy wojskowe znajdują się w Omanie, Katarze, Egipcie, Jordanii, Iraku i Syrii. Iran może zaatakować amerykańskie bazy w Turcji i na Cyprze, wciągając te kraje do walki, jeśli zdecyduje się na dalszy atak.
British Broadcasting Corporation sugeruje, że niektóre z tych państw dyskretnie pomogły Izraelowi w obronie przed irańskimi atakami rakietowymi. W 2024 roku czyni je to celami dla Iranu, państwami współwinnymi, sprzymierzonymi z Stany Zjednoczone Ameryki, które według Iranu są sojusznikiem Izraela. Atak na którekolwiek z tych państw mógłby wciągnąć je w nową wojnę w Zatoce Perskiej. Obecność baz wojskowych Stany Zjednoczone Ameryki na tym obszarze może sprawić, że poczują się one zobowiązane do udziału w konflikcie. Ale odejdźmy na chwilę od państw, które mogłyby zostać wciągnięte w tę walkę. I spójrzmy na jeden z celów, które Izrael chciał osiągnąć operacją Wschodzący Lew. Zniszczenie irańskich zdolności nuklearnych. Według Al Jazeera powszechnie uważa się, że Izrael posiada broń nuklearną, mimo że nigdy oficjalnie tego nie potwierdził. Sama sugestia istnienia takiej broni pozwala Izraelowi być znaczącym graczem na Bliskim Wschodzie. Ponieważ broń nuklearna daje przewagę militarną, posiadanie jej przez Iran odbiera tę przewagę, co według Al Jazeera jest czerwoną linią dla Izraela. Premier Izraela Benjamin Netanyahu, uzasadniając operację Wschodząca Linia, wskazywał na ten fakt. On twierdzi, że Iran mógłby wyprodukować broń nuklearną w bardzo krótkim czasie. To może być rok, a może to być kilka miesięcy. Al Jazeera cytuje również anonimowego izraelskiego urzędnika, który twierdzi, że Iran ma wystarczająco dużo materiału rozszczepialnego na 15 bomb nuklearnych w ciągu kilku dni. To prowadzi nas do najgorszego scenariusza według British Broadcasting Corporation. Izraelskie ataki nie niszczą irańskich zdolności nuklearnych. Najgorszy scenariusz zależy od tego, jak blisko Iran jest zbudowania broni nuklearnej. Izrael uważa, że Iran jest już na progu. Może się nie mylić. CNN zwraca uwagę, że Iran ma zdolność wzbogacania uranu, potencjalnie do poziomu, który pozwoliłby mu zbudować broń nuklearną. Zauważa, że wszystko sprowadza się do uranu 235 izotopu występującego w naturalnym uranie. Według CNN naturalny uran w 99,3% składa się z 238, który jest praktycznie bezużyteczny do produkcji bomb i energii jądrowej, oraz 0,7% uranu 235. Aby naturalny uran nadawał się do produkcji energii jądrowej, Iran musi zwiększyć zawartość 3,67 do około 3,67%. To wszystko byłoby w porządku. Problem polega na tym, że Iran wzbogacił duże ilości uranu do poziomu, w którym zawierają one 60% uranu 235. To wciąż nie wystarcza do stworzenia bomby jądrowej, która zazwyczaj wymaga uranu wzbogaconego do 90%. To oznacza jednak, że Iran nie będzie potrzebował dużo czasu na dalsze wzbogacanie uranu, jeśli wybierze drogę nuklearną. Według Iran Watch Iran posiada do 593 funtów uranu wzbogaconego do 60%. Według Iran Watch teoretycznie Iran mógłby zwiększyć ten procent do 90% w ciągu zaledwie 2 tygodni.
Pozostawienie Iranowi wystarczającej ilości wzbogaconego uranu na 5-8 bomb jądrowych byłoby problemem dla Izraela. Dlatego właśnie, według CNN, operacja Wschodzący Lew była wymierzona w trzy irańskie obiekty nuklearne: Natanz, Fordow i Isfahan. Zdjęcia satelitarne oraz analizy ekspertów sugerują, że Izraelowi udało się spowodować poważne zniszczenia w dwóch z tych obiektów. Cytuję też Alego Vaezego z Międzynarodowej Grupy Kryzysowej. Cały nuklearny łańcuch dostaw został zakłócony. Łańcuch jest przerwany, można go odbudować w kilka miesięcy, ponieważ Iran posiada zarówno wiedzę, jak i materiały potrzebne do tego, podsumowuje Vaez. Problem ten nie zniknie po prostu dzięki atakom lotniczym. To problem Izraela. Nie ma możliwości powietrznych, by trwale zniszczyć irańskie obiekty nuklearne. Jak wspomnieliśmy wcześniej, potrzebowałby amerykańskich bomb penetrujących bunkry, żeby się do tego choćby zbliżyć. Jeśli Iran odbuduje swój potencjał, może być w stanie zbudować broń nuklearną w ciągu kilku miesięcy, co całkowicie zmieniłoby sytuację w Zatoce Perskiej. A co jeśli atak Izraela przekona przywódców Iranu, że jedynym sposobem na odstraszenie kolejnych ataków jest jak najszybszy wyścig po zdolności nuklearne? Pyta British Broadcasting Corporation. To możliwe. Uniknięcie tego mogłoby zmusić Izrael do kolejnych ataków, zaogniając sytuację. Taka decyzja Iranu rozwścieczyłaby również Stany Zjednoczone Ameryki, które aktywnie negocjują z Iranem ograniczenie jego działań nuklearnych. Istnieje ryzyko, że Stany Zjednoczone Ameryki znów zaangażują się w konflikt, ale tym razem z Iranem posiadającym broń jądrową. Jak długo Iran pozwoliłby się bombardować nalotami, zanim użyje tej broni nuklearnej? To pytanie, na które nikt nie chce poznać odpowiedzi. Nie tylko perspektywa zdobycia przez Iran broni nuklearnej powinna niepokoić świat. Według British Broadcasting Corporation czwartym najgorszym scenariuszem jest wojna między Iranem a Izraelem, która prowadzi do globalnego wstrząsu gospodarczego. Początek tego wstrząsu widać już na przykładzie cen ropy naftowej. Do południa 13 czerwca ceny ropy wzrosły o 7%. Ropa Brent, główny międzynarodowy punkt odniesienia w wycenie ropy według British Broadcasting Corporation, podrożała o ponad 10%, stabilizując się na poziomie około 74-75 dolarów za baryłkę. Pomimo tej ceny, ropa Brent jest nadal o 10% tańsza niż w 2024 roku i znacznie poniżej 130 dolarów osiągniętych po inwazji Rosji na Ukrainę w 2022 roku. Nie zapominajmy też o kryzysie energetycznym wywołanym przez wcześniejsze podwyżki cen. W kilku krajach rosnące ceny ropy mają potencjał, by wywołać stagflację.
Termin opisujący sytuację, gdy wysoka inflacja współistnieje z wysokim bezrobociem i stagnacją gospodarczą. To problem, który wkrótce może dotknąć wiele krajów. The Guardian informuje o komentarzach Matta Gertgena, który jest analitykiem geopolitycznym w BCA Research z 14 czerwca. Ceny ropy nieznacznie wzrosły. Izrael kontynuuje kampanię, a Iran nie zareagował w pełni. W najgorszym scenariuszu, który ma teraz 45% szans, moglibyśmy zobaczyć odwet Iranu. Stany Zjednoczone Ameryki dołączają do konfliktu, a ceny ropy podwajają się po irańskim ataku na regionalne dostawy surowca. Widzieliśmy pierwszy poważny odwet Iranu w postaci ataku rakietowego na Izrael. Wzmianki o Stany Zjednoczone Ameryki i ataki Iranu na regionalne dostawy ropy wprowadzają do gry pierwszy i drugi najgorszy scenariusz wspomniany przez British Broadcasting Corporation. Chociaż te scenariusze jeszcze się nie ziściły, pokazują, że Iran ma obecnie możliwość wpływania na ceny ropy, co w przypadku szoku podażowego miałoby globalne konsekwencje. Świat znajduje się na krawędzi. Gert Kanatz zwraca uwagę na naturalne przewagi Stany Zjednoczone Ameryki, które obciążają Europę i Chiny oraz sprzyjają Rosji na Ukrainie. Prezydent Putin może widzieć w tym swoją szansę. Wyższe ceny ropy spowodowane przez ataki Iranu na dostawy innych krajów mogłyby pozwolić mu na sprytne przywrócenie rosyjskiej ropy jako potrzebnego surowca, zwłaszcza w Europie. Sytuacja gospodarcza może ulec dalszemu pogorszeniu, zwłaszcza jeśli Iran ponownie zmobilizuje Huti na Morzu Czerwonym. Jak podaje Maritime Executive, ataki rozpoczęte przez grupę bojowników w 2024 roku do 4 listopada kosztowały egipską gospodarkę już 6 miliardów dolarów. Ruch przez kanał Sueski spadł nawet o 70% w różnych momentach roku, ponieważ operatorzy statków kontenerowych byli zmuszeni do zmiany trasy i wybierania znacznie dłuższych szlaków. Te trasy wpłynęły na łańcuchy dostaw i ceny produktów. Wojna między Iranem a Izraelem spowodowałaby szok i wzrost cen ropy, co mocno obciążyłoby światowe gospodarki próbujące sobie z tym poradzić. W rezultacie otrzymujemy połączenie globalnego wstrząsu gospodarczego z ożywieniem sprzedaży ropy przez Rosję. Dla Putina oznaczałoby to możliwość przedłużenia wojny na Ukrainie. Podczas gdy sojusznicy Ukrainy, zwłaszcza Stany Zjednoczone Ameryki, są zajęci konfliktem Iran-Izrael, Rosja może okazać się największym beneficjentem. W następstwie tego czwartego najgorszego scenariusza British Broadcasting Corporation przewiduje jeszcze jeden scenariusz. 1. To na początku wydaje się dziwnym najgorszym przypadkiem, dopóki nie weźmie się pod uwagę jego konsekwencji. Iran przegrywa, a reżim upada. To wydaje się dziwnym najgorszym scenariuszem, skoro to właśnie cel Izraela. Upadek reżimu Iranu wyeliminowałby perspektywę posiadania przez niego broni jądrowej, rozwiązując jeden problem oraz zminimalizowałby ataki na pola naftowe. Upadek obecnego reżimu mógłby spowodować szok gospodarczy i próżnię władzy na Bliskim Wschodzie, o której wypełnienie kilka państw by rywalizowało.
British Broadcasting Corporation rozważa, jaką próżnię pozostawiłoby wyeliminowanie obecnego reżimu Iranu przez Izrael. Jakie mogłyby być nieprzewidziane konsekwencje? Jak wyglądałby konflikt wewnętrzny w Iranie? Nie mamy odpowiedzi na te pytania, ale możemy przeanalizować sytuację w Iraku i Libii, by uzyskać pewne wskazówki. Oba kraje straciły silne rządy centralne, choć były one dyktatorskie i oba są teraz cieniem tego, czym były kiedyś. To samo grozi Iranowi, co zmieniłoby równowagę sił na Bliskim Wschodzie. Paul Aiden, starszy współpracownik Forbesa, porusza ten problem w artykule z 15 czerwca Porażka byłego przywódcy Iraku, Saddama Husajna, w wojnie w Zatoce Perskiej zneutralizowała jego armię. Była to siła zbrojna licząca niegdyś milion aktywnych żołnierzy, która doprowadziła do impasu w wojnie z Iranem przed zaangażowaniem Stany Zjednoczone Ameryki. Po zneutralizowaniu Iraku powstała próżnia, którą Iran wykorzystał, by stać się głównym rozgrywającym na Bliskim Wschodzie do dnia dzisiejszego. Aiden mówi, że Netanyahu przewidział to wszystko, zauważając, że warto pamiętać, iż Netanyahu ostrzegał przed nadchodzącym zagrożeniem ze strony nuklearnego Iranu już od dawna, przynajmniej od 1995 roku. Już wcześniej obserwowaliśmy realizację tego najgorszego scenariusza. Upadek Iraku doprowadził do powstania silniejszego Iranu. Czy upadek Iranu spowodowany przez Izrael lub globalną społeczność mógłby doprowadzić do powstania kolejnego państwa zagrażającego światowemu porządkowi? Już omawialiśmy, jak wstrząsy w sektorze naftowym mogłyby wzmocnić Rosję gospodarczo. Putin mógłby wykorzystać okazję do wejścia do zdewastowanego Iranu, wzmocniony antyzachodnimi nastrojami, które z pewnością by tam panowały. Po wojnie z Izraelem Chiny mogłyby postąpić tak samo. To są dwaj globalni geopolityczni gracze, którzy mogą stać się jeszcze silniejsi, jeśli reżim Iranu upadnie. Forum Bliskowschodnie również zauważa, że zarówno Kurdowie, jak i Beludżowie w Iranie mogą dostrzec szansę na powstanie, jeśli obecny reżim upadnie. Obie grupy są przeciwne obecnym rządom w Iranie. Kurdowie popierają świecki i federalistyczny Iran oparty na zdecentralizowanej władzy. Ludność Beludżystanu może w końcu dostrzec szansę na pełne oddzielenie się od Iranu. Dopiero w październiku 2024 roku Instytut Badań nad Bliskim Wschodem opublikował raport na ten temat. Haibiar Mari, przywódca Beludżystanu, stwierdził, że Beludżowie to naród obecnie znajdujący się pod irańską okupacją. Bez reżimu Iranu, który by ich powstrzymał, Beludżowie mogą oddzielić się i utworzyć własne państwo narodowe. Jest tak wiele pytań o to, co wszystkie te scenariusze mogą oznaczać dla przyszłości, jeśli reżim Iranu upadnie. Czy lepszy jest znany diabeł niż nieznany? Dowiemy się tylko, jeśli ten najgorszy scenariusz faktycznie się ziści. Izrael obecnie stara się zaatakować jak najwięcej irańskich urzędników i przywódców politycznych w ramach operacji Wschodzący Lew. Obejrzyj nasz film podsumowujący skutki ataków z zeszłego tygodnia i skalę wyrządzonych do tej pory szkód. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj The Military Show, aby być na bieżąco z wojną między Iranem a Izraelem.